No i witam, kochani. Pozdrawiam wszystkich z nadwody. Jak widać, jezioro, pogoda znowu się zmieniła, ale czemu mnie to nie dziwi? Powiem Wam, kochani, tak, w ciągu dnia mam kilka rodzajów pogody, albo kilka pór roku, jak to możemy nazwać, no nie licząc zimy oczywiście. Jest flauta, ani wiaterku, niebo czyściutkie. Pół godziny nie mija, nagle wiatr, chmury, czort wie skąd. Nagle to wszystko znowu ucichnie, lekkie przyćmienie słońca, za chwilę już jest słońce spokojnie, normalnie, za chwilę a piać, to wiatr, to chmury, a potrafi nawet i pokropić. Także już nie chcę nic mówić. Co dzisiaj? Szczupaki, kochani. Kochani, szczupaki. Ciężko, naprawdę ciężko ze szczupakiem. Łowiłem większymi przynętami. To jest 10,5 czy 11 cm fishunter, zresztą bardzo łowny. Ostatnio jednak na niego kompletnie nic. Łowiłem swoimi cytrynowymi fishunterami, tymi większymi. Nic, kompletnie nic. Dałem jeszcze większe, dałem, miałem tam założonego miałem, co miałem? Aha, Fire Tigera miałem, bodajże od Westina, jeśli dobrze pamiętam. Takich 15 cm bitwoju betonka, ale gdzie tam? No nawet kontaktu, uderzenia nie było, kompletnie nic. Co się sprawdza? Delikatny opad. Główeczka 3,5 grama. A co na końcu, jak widzicie? Stary maggot od Dragona. No ale akurat nie tylko on. Sprawdzały mi się wszystkie malutkie predatorki, fish hunterki i kiedy już naprawdę nie chciało nic w ogóle brać, założyłem od tak sobie dla sportu, więc zobaczymy. Magota. Na magota też było. Były okonie, były i szczupaki, ale tylko delikatnie. No kochani, ciężko było łowić naprawdę na główce 3,5 gramowej malutka przynęta na głębokościach 5-6 metrów. Ogólnie jest gorąco. Czasami chłodniej, potem znowu gorąco. To chwilę pokropi, skoki ciśnienia. Ryba jest przymurowana do dna. Powiem tak, najlepsze sztuki, bo oczywiście miałem dużo małego okonia, ale jak łowiłem wyżej, w toni, pod powierzchnią, nawet jak drobnica pływała, nie niepokojona, trochę niżej puszczałem, jeb, siedzi. Mały, mały, mały. Zacząłem schodzić głębiej, głębiej, oczywiście fluorokarbony pozakładałem. No i szczupaki, głębiej trafiały się szczupaki, no i ładniejsze okonie, no nie powiem, takie pod 30, 28, 25, tam chyba jeden, nie pamiętam, ale chyba miał ponad, dobrze ponad 30, no tak, takie szczupaki od 25 do 30 cm, okonie się trafiały, ale to będzie tematem innego filmu.
Szczupaki. Brały mi szczupaki też tylko podczas łowienia okoni, tylko na malutkie przynęty i w powolnym opadzie. Po dwóch, trzech podszarpnięciach raz mi w czasie podszarpywania uderzył. Tak to podszarpnąłem, jak zaczynał opadać, wtedy jeb, siedzi. Oczywiście wielkością nie powalają. Nie nagrałem wszystkich, bo miałem kilka więcej, tylko już takich pistolecików. Akurat mi się skończyła tutaj w tej, no, sportowej kamerce skończyła mi się karta pamięci. Nie wyczyściłem. No ale dobra, to co nagrałem powinno wystarczyć. Także dzisiaj, kochani, szczupaczki, od razu mówię, sposób na letnie szczupaki, kiedy jest upał, gorąco, specjalnie nie chcę gryźć. Największą szansę, no, moim skromnym zdaniem, bo ktoś inny może mieć inne zdanie, łowić inaczej, no w każdym razie mi się sprawdzają małe przynęty, bardzo delikatne, praktycznie ultra light. Może no ciut, ciut ciężej, no bo nie jest aż tak ultra, kiedy razem z przynętą, wszystko razem, zbrojenie z przynętą ma około 7 gram. 7 nawet przekraczałem do 7,5 grama, ale to jest góra, bo łowiłem od maleńkiego wylęgu przez jedyneczki, dwójeczki, Fish Huntera, Predatora. Tak, to działało, kochani, to działało. Twistery nie za bardzo, ale za to jeszcze w pewnym momencie, jak przestało mi cokolwiek brać, zacząłem tak ćwiczyć to, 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 tamto. Na Westina jednego złapałem ładnego konia, to będzie w innym filmie. A ogólnie jeszcze skubało coś tam już bez żadnego wow, ale na magoty. Magoty od Dragona, na czarnego magota nawet okonia złowiłem. Także, a to będzie w innym filmie. Chciałem powiedzieć najpierw o szczupakach. Szczupaki, jak powiedziałem, mój sposób na szczupaki, a uwierzcie mi, że latem już miałem w innych latach, jeszcze akurat, no teraz to nie, no do 60 cm największe, ale miałem już powyżej 70, też na ultralight, na tej lekkiej wędusi do 7 gram wydobywałem już szczupaki po 70, 70, 73, 75 takie tropiałem i dałem radę. A mówię wam, na takiej lekkiej wędce nawet z 50 szczupaczek, nawet trochę mniejszy. To jest naprawdę zabawa, to jest fajny sport. Ja mam 0,8, tak, 0,08 mam na ultralightie teraz plecionkę założoną i 0,18 fluorokarbon. Jeszcze nie przegryzł, żaden. Także zobaczymy, co będzie dalej. W każdym razie, no tyle chciałem powiedzieć. Zapraszam, zobaczcie sobie tych parę szczupaczków. <coughs> Tak to mniej więcej wygląda i wszystkie łowione bardzo lekko. Pozdrawiam, kochani, niech moc będzie z wami i połamania. Do następnego zobaczyska. Tematem następnego filmu będą okonie.
Kochani, co tam nam pukło? Ale walnął. Jak wściekły.
Szczupły. A, zębata łajza. O, proszę. Proszę, proszę, no chodź tu, chodź tu. Gościu. Nie pikaj mi tu, nie pikaj. No dobra, spokój. Leżysz? Leż mi tutaj. Spoko loko. Lucy sponton. Pokaż, żeś mi tutaj to łyknął. Ajej. Proszę, o jak się wścieka. No pokaż tu się. O. Trochę krwi poszło, ale poszedł. Jak wściekły. Kochani, co mi dzisiaj zaczęło działać, to maggot. Kochani, mamy. Ale podejrzewam, że to szczupły. O, pięknie walczy. No proszę. No, tym razem nie dam mu się wysterować. Chodź tu, gościu. Chodź, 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 chodź. Dobra, mamy go. Oj, żeż to. Na lekki spinning, kochani. Ja łowiłem okonie. Ja łowiłem okonie, a co nam wzięło? Szczupły. Proszę, kochani. 55 cm. Puszczamy gnojka. No, poszedł. Poszedł, zaszybował. O, czort jeden. Na ultra lajcika, kochani. To w sumie, no, zestaw nie był może taki ultralightowy, bo główka 3,5 grama i mały predator. Predator czy fishunter? Predator mały. No to on waży około 4 gram. No z 7,5 grama cały zestaw. O. I jak widzicie, to jeszcze się poplątało. Wziął normalnie z opadu. Ja za okoniami szukam. Chciałem sobie popolować. No jak zwykle okoń, ale tym razem fluorokarbon mam. Dobra, walczymy dalej. Zobaczymy, co dalej. Znowu coś mamy.
A któż to nam tak walczy pięknie? Znowu szczupły? Uuu. No jest. Jesteś. Grzbiecie jeden. No to zaś do podbieraka. No. Chodź, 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 kurbulku. Chodź, chodź, chodź. A miały być kurka na okonie. O, ja pierdzielę. Ach, dobra. Dobra. No, siedzi, kochani. O, proszę. Siedzi! Szczuka! No, teraz skończyły się zabawy moje kochane. Dobra. Chodź tu. Łazęgo jeden. No. Wiedziałem, że cię dziś dopadnę. To siedź tu. Spoko, gościu. No, to się odczepiło. To też, kochani. Proszę. Jaki padalczyk. Zmierzymy go, czy ma chociaż 50. No ma, dobrze ponad. 50 parę centymetrów, no spadaj. O, no, poszedł. No, no. Chodzi, poszedł sobie ładnie. Czułem, że dzisiaj coś się może dziać, kochani. Naprawdę czułem. Ale żeby nie być gołosłownym, patrzcie na to. Malutki fishunterek. W sumie najpierw ja chciałem sprawdzić, czy okonie w ogóle mają chęć gryźć. Dwa rzuty, łup, siedzi szczupak. Tak właśnie działa, kochani, Ultra light.